Stary, jak ja sobie ostatnio buty kupiłam na promocji, no oszalejesz po prostu, jak je zobaczysz.
Kurwa, ja sobie też ostatnio kupiłem takie skoki, cały czas w nich po mieście zapierdalam. Wiesz, te zielone kiksy od Kostadinowa, nie? To są pierwsze skoki w mieście, skaczę jak Jordan 1, Triple SSO. Robię sobie noodle instant, ona lata dookoła w nowych szpilkach. Ona w nowych kiksach. Luksusowa bielizna, nawet nie mam jej insta. Ona myśli, że jest inna. Okulary Balenciaga, ona rzuca cię na tapczan. Ona wrzuca tę fotę na Instagram. A ja chyba nie wytrzymam, kupię nowe skoki i zawijam. Ubijam sobie deala i konta, sprawdzam bilans. Czarna bluza to jest dress code, moje wersy nie są retro. Emerytowane ego.
Kobiety są gorące, biorące, dręczące, błyszczące są jak słońce. Złotowłosa w srebrnych skokach chodzi po głowie. Kupmy matching kiksy, zapomnisz o nie.
To są pierwsze skoki w mieście, skaczę jak Jordan 1, Triple SSO. Robię sobie noodle instant, ona lata dookoła w nowych szpilkach. Ona w nowych kiksach. Luksusowa bielizna, nawet nie mam jej insta. Ona myśli, że jest inna.
Portfel pełny karmi ego, popijam kawę w Caffè Nero. Nasza grupa, taki dress code, panna wystrzelona w niebo. Pink shirt and pink tie, Paris Hilton, nowa szpilka, 20K, dziennie w nowych kiksach. Torba pewność siebie to jest Hermès. Kroki nie obetrą mnie, choćby nie wiem. Dama w baggy jeansach, zdobywam osobowość. Zakupoholizm jest ostoją. Double D do przodu razem z głową. Sztuka z przybytkiem idą w parze zawodowo. Slow-mo, poruszają się w slow-mo. Nowe skoki, w nich ślizgam się wolno.
To są pierwsze skoki w mieście, skaczę jak Jordan 1, Triple SSO. Robię sobie noodle instant, ona lata dookoła w nowych szpilkach. Ona w nowych kiksach. Luksusowa bielizna, nawet nie mam jej insta. Ona myśli, że jest inna.